Cześć drodzy widzowie, ja jestem Bob Inwestycje, a w dzisiejszym materiale w końcu porozmawiamy sobie o naklejalności chociażby Sztokholmu, jak i Antwerpu, co nie? Porozmawiamy sobie pomiędzy okresem grudzień a styczeń, jak to wygląda i jak ja to ogólnie według mnie oceniam, bo według mnie jest bardzo, ale to bardzo ciekawa sytuacja, jeżeli chodzi o Antwerp, tak szczerze, w tym momencie, co nie? No ale dobra, zacznijmy od tego, że statystyki są brane z pewnego Discorda, który jest podany oczywiście w opisie i bierzcie pod uwagę, że te statystyki nie są najprawdopodobniej 1 do 1, więc z przymrużeniem oka koniec końców musimy na to patrzeć, ale bazujmy na tym, co zostało nam po prostu zrobione, podane jak na tacy, można by rzec. No i dobra, od początku chciałbym Was poinformować, że kapsułek ze Sztokholmu według tych statystyk było 78 milionów, a Antwerpu 152 miliony. Tutaj możecie to zaobserwować, co nie? Więc teoretycznie antwerpowskich było prawie dwa razy więcej, więc teoretycznie antwerpowskiego holo powinno być dwa razy więcej. No właśnie, teoretycznie, a praktycznie tak nie jest. Dlaczego? Dlatego, że Valve stwierdziło, że wprowadzi tu nowy system holo. Jak sami jesteście w stanie aktualnie zaobserwować na załączonym obrazku, a w zasadzie ekranie, holo w Sztokholmie, tutaj o G2 jest drugie. Holo w Antwerpie jest trzecie. Co to oznacza? Oznacza to, że jest po prostu 5 razy rzadsze w Antwerpie niżeli w Sztokholmie, więc koniec końców musimy sobie wziąć 152 miliony, podzielić na 5 i to jest 30 milionów 400 tysięcy. Co to oznacza? Oznacza to, że odpowiednikiem do 78 milionów kapsułek ze Sztokholmu jest 30 milionów 400 tysięcy antwerpowskie, więc możemy tutaj napisać, jak już napisałem, XD po prostu, bo jest to bardzo, ale to bardzo fajna liczba. No ale dobra, przechodząc do tych statystyk naklejalności. Możemy tutaj chociażby zaobserwować, że pomiędzy grudniem, chciałem napisać styczniem a grudniem, grudniem a styczniem wylepiło się 4127 holo, jeżeli chodzi o legendy antwerpowskie. Powiem wam od razu tak, pamiętajcie, że pod koniec grudnia nie było turniejów, pamiętajcie, że z początku stycznia nie ma turniejów i najbliższe jakieś fajniejsze turnieje zaczynają się, powiedzmy, te kwalifikacje do RMR 12, co nie? A jeszcze fajniejsze, tu jakiś blaścik jest pod koniec miesiąca, a 31 to jest w ogóle IM w Katowicach, więc powiem wam tak, naklejalność raczej wzrośnie pod koniec i w połowie miesiąca. Dlaczego? Dlatego, że te drużyny po prostu będą grały. A jak drużyny będą grały, to widzowie będą mogli to oglądać. A jak widzowie będą mogli to oglądać, to koniec końców będą chciały supportować swoje drużyny, które wygrywają, które coś tam grają. No bo ej, moja drużyna, ja jej kibicuję, zrobię sobie z nimi crafta. Tak to zazwyczaj wygląda, tak szczerze. Więc no, dobra, wracając do tematu głównego odcinka. Challengersów milion, milion. 100, kurde, 1569. Może nie milion, może nie 100 tysięcy, ale 1569. No a jeżeli chodzi o contendersów, no to 2169. I ktoś mi tutaj powie, ej Bob, słuchaj, ale to w sumie mało, biorąc pod uwagę, że ze Sztokholmu Legend wylepiło się 8962, Challengersów 1025, no a contendersów 2636. No ja, drogi widzu, powiem tobie, jak najbardziej jest to mało, jeżeli chodzi o liczby, ale jeżeli chodzi o procenty, to jest po prostu chora przewaga antwerpowska. Zwróćcie uwagę na to, że te 4127 robiło jako 1,35% całego wylepienia 305 727, a koniec końców w styczniu 309 899. Był to przyrost o 1,35% na lepiej. A jeżeli chodzi o Sztokholm Legendy, 0,53. Widzicie tą różnicę chorą? 1,35, 0,53, 3.
Jest, może tutaj jest 8, prawie 9 tysięcy, a tutaj ledwo te 4 tysiące można by powiedzieć, ale nie, drogi widzu, trzeba patrzeć na procenty. Po co my mamy patrzeć na liczby, jeżeli wiemy, że w Sztokholmie ten system jest po prostu drugi? Jeżeli wiemy, że w Sztokholmie tych... Powiem wam tak, niektórzy mówią, że te holo możemy ze Sztokholmu porównywać do glitteru z Antwerpu, ale ja wam powiem tak, jak my możemy to porównywać? Jak możemy? Jedyne, co to łączy, to ten sam system. Tego i tego, to i to jest w tym samym systemie. Ale jeżeli chodzi o zainteresowanie, no to na holo jest większe zainteresowanie. Jeżeli chodzi o cenę, no to w Antwerpie jest mniejsza cena, bo to są glittery, a nie holo. Więc nie możemy tego porównywać. Jak już musimy to porównywać koniec końców tak. A to jest trochę trudne do porównania tak, bo normalnie byśmy mogli to porównać tak, ale nie możemy tego porównać na wprost, tylko musimy to porównać tak trochę krzywo, ponieważ koniec końców holo jest w lepszym systemie w Antwerpie. Co to oznacza dla nas, dla inwestorów? Oznacza to najprawdopodobniej, że koniec końców to holo powinno boom zrobić. Boom, czemu zrobić powinno boom? No bo zwróćcie uwagę chociażby na te procenty, ile to się wylepia. Jeżeli chodzi chociażby o Challengersów, 1025 do 1569. To jest akurat ciekawe, bo Antwerp tutaj wygrał. Jeżeli chodzi o procenty, to 1,5% to 0,462. No, drodzy widzowie, ja jestem w szoku, jak to się po prostu dobrze nalepia w Antwerpie, biorąc pod uwagę, że oczywiście holo jest w rzadszym systemie, więc koniec końców tego holo będzie zaraz mniej. Już jest tego holo mniej, a jak już jest tego holo mniej, to statystycznie i procentowo to się wylepia niesamowicie dobrze. Ja w szoku jestem. No ale dobra, pójdźmy dalej, co nie? Pójdźmy dalej, drodzy widzowie. Oczywiście jest tu mowa pomiędzy grudniem a styczniem, co nie? Czyli tymi miesiącami w sumie teraz prawie, że. Jeżeli chodzi o contendersów z Sztokholmu, no to 0,45%, a liczby 2636. Antwerp 2169 i ktoś mi powie, no bo widać ewidentnie różnicę, Sztokholm wygrywa. Ale patrz na procenty, drogi widzu. Tutaj koniec końców tych holo jest 585 817, a tutaj tych holo jest 121 450 i procentowo to wygląda 1,78 to 0,45. Halo, Sztokholm, co z tobą jest? Dobra, powiecie sobie, że ej, słuchaj, no ale to tak ten jest jak jest, co nie? No to właśnie, Antwerp Legendy, tu wam porównałem, że koniec końców ten Sztokholm wygrał o te 4835. Jeżeli chodzi o pretendentów, no to 544 na przewagę Antwerpu, co jest według mnie mega ciekawe. Mega ciekawa sytuacja z tą kapsułką, mega ciekawa sytuacja z tymi statystykami. Może lepszy miesiąc, może nie. Jeżeli chodzi o kandydatów, no to Sztokholm wygrał 467. No i jeżeli chodzi o tak mniej więcej dodanie koniec końców tych wszystkich statystyk, czyli 427, 1569, 2169, 2169, to wdaje nam koniec końców 7865 nalepień, jeżeli chodzi o wszystkie holo z Antwerpu, kapsułki, oczywiście wszystkie. Jeżeli chodzi o sztokholmowskie, drogi widzu, to daje nam to 12 623 i daje nam to przewagę 4758, jeżeli chodzi o Sztokholm, ale nie ma co tak tego porównywać, to jest bez sensu. Porównujmy to, drogi widzu, o procenty, na procenty. Zwróćcie uwagę na to, jaka jest przewaga Antwerpu, jeżeli chodzi o procenty.
A ba, nawet idąc dalej, zrobiłem wam tutaj ciekawą sytuację, jeżeli chodzi o średnią cenę holo. Średnia cena holo w Antwerpie daje nam 41,35 RMB. Ceny w RMB oczywiście są podane. A jeżeli chodzi o Sztokholm, 46,07. Co to oznacza? Oznacza to, że Antwerp najprawdopodobniej będzie lepiej nalepiany, bo jest po prostu tańsze holo, niżeli w tym Sztokholmie. To jest w ogóle ciekawe, bo nie dość, że tego holo jest więcej jak na razie, to to holo jest droższe? Właśnie, zwróćcie na to uwagę. Czemu to tak jest? To tak nie może być, że holo w Antwerpie jest rzadsze, jest tego mniej, a jest tańsze? No właśnie, koniec końców co szybciej zrobi boom? Antwerp czy Sztokholm? Według mnie Antwerp. I ba, zwróćcie uwagę na jedną bardzo ciekawą rzecz. Średnia cena, jeżeli chodzi, bo wziąłem tu oczywiście pod uwagę, zrobiłem tak, wszedłem sobie tutaj, kliknąłem wszystkie kapsułki, wszedłem sobie tutaj, o, macie taką fajną opcję na buffie, tutaj o tu. Dodałem generalnie te wszystkie holo poza oczywiście PGL-em, no bo to jest organizator turnieju, więc bez sensu jest to dodawać, a Antwerp by miał przez to zawyżone, bo w Antwerp jest droższy. I podzieliłem to na 8. Koniec końców w Antwerpie, jeżeli chodzi o legendy, wyszło 45,75, średnia cena oczywiście holo w kapsułce legend. Jeżeli chodzi o kapsułkę pretendentów 32,91, a jeżeli chodzi o kapsułkę kandydatów 45,41. Więc jest jaka jest sytuacja, co nam daje średnią 41,35 na wszystkie trzy kapsułki, a jeżeli chodzi o Sztokholm, legendy 25,25, jeżeli chodzi o pretendentów 52,33, jeżeli chodzi o kandydatów 60,65. Co to oznacza? Ogólnie oznacza to, że jeżeli to jest droższe, to jest w większych ilościach, to czemu to ma zaraz nie zrobić boom? Czemu to zaraz ma nie zrobić boomu? No właśnie, pomyślcie o tym logicznie. Czemu? Potencjalny klient, i jeszcze tutaj zrobiłem jedną ciekawą analizę, potencjalny klient co będzie kupował? Co będzie aktualnie nalepiał? To, jeżeli to koniec końców będzie w mniejszych ilościach, ba, jeżeli to jest już koniec końców w mniejszych ilościach, niżeli to, to czemu to ma zaraz nie zrobić boom? No właśnie, tu się szykuje idealna sytuacja, jeżeli chodzi o boom dla Antwerpu. Jeżeli następny major oczywiście będzie z tłem, no to jest wow, powiem tak, wow. No i właśnie, jeżeli chodzi o średnią cenę kapsułek, to możemy tutaj zobaczyć i wywnioskować jedną ciekawą rzecz. Tutaj średnia cena, jeżeli dodamy wszystkie te trzy, wynosi 13,25. Jeżeli zrobimy to samo ze Sztokholmem, 61,95. Co to ogólnie oznacza, drodzy widzowie? Drodzy widzowie, ogólnie oznacza to, że średnia cena kapsułek w Sztokholmu jest 61,95, koszt 61,95 RMB, 13,25. Jakbyście byli potencjalnym klientem ze 100 RMB, macie 100 RMB, to co wolicie kupić? Więcej Antwerpu i otwierać? Czy koniec końców mniej Sztokholmu i otwierać? Właśnie, drogi widzu, co wolisz? No, jest to jakie jest. Przepraszam, to nie jest średnia cena, to jest po prostu po dodaniu tych trzech, to jest 61,95, a po dodaniu tych trzech to jest 13,25. Średnia cena to jest 4,41, jeżeli chodzi o Antwerp, a jeżeli chodzi o Sztokholm 20,65. Mój błąd. Co oznacza, że po prostu Antwerp jest tańszy o 4,68. Trzeba wziąć sobie te 4,41 razy 4,68, co nam daje 20,63. Jest Antwerp tańszy o prawie 5 razy, co oznacza, że raczej ludzie będą woleli otwierać Antwerp. Jeżeli ludzie raczej będą woleli otwierać Antwerp, to powinien zrobić raczej boom. Jeżeli średnia cena holo w Antwerpie jest aktualnie mniejsza, to ludzie będą go jeszcze bardziej nalepiać. A jeżeli tego Antwerpu koniec końców jest mniej, drodzy widzowie, No co to oznacza? Oznacza to, że najprawdopodobniej zrobi zaraz boom. Skoro jest mniej tego holo, to czemu to holo jest tańsze? To jest bardzo ważne pytanie. Skoro jest mniej tego holo, to czemu to ma nie zrobić boom? Okej, jeszcze rozumiem, ktoś mi powie, słuchaj Bob, no ale ktoś tu będzie otwierał w sumie ten Sztokholm, bo te holo są droższe, folie tam są, są goldy, to może dużo dropnąć. No tak, teoretycznie tak jest, a praktycznie widzieliście kogoś, kto by tak robił? Ja w teorii okej, ale w praktyce ludzie bardziej wolą otwierać więcej, bo to uzależnia. Tak działa hazard, drodzy widzowie. Tak to koniec końców działa. Więc podsumowując cały ten materiał, według mnie Antwerp zaraz zrobi boom. Jeżeli chodzi o naklejalność grudzień, styczeń, Antwerp wygrywa i to niesamowicie. Jeżeli chodzi o ilości holo, Antwerp wygrywa i wygląda niesamowicie. Jeżeli chodzi o średnią cenę kapsułek z Antwerpu, jeżeli chodzi ogólnie o cenę kapsułek z Antwerpu, Antwerp wygląda niesamowicie. Co ma większe prawdopodobieństwo na zrobienie czterokrotności? Kapsułka, która kosztuje 4 RMB, czy kapsułka, która kosztuje 30 RMB? Pomyślcie, drodzy widzowie, o tym. Pomyślcie, drodzy widzowie, o tym, kto jako wy, na przykład inaczej, kto jako wy, jako średni, przeciętny klient by otwierał, czego by więcej otwierał? Kapsułki za 4 RMB czy kapsułki za 30 RMB? Pomyślcie o tym. Przy okazji, drodzy widzowie, jak chcecie zaobserwować więcej takich analiz, to zapraszam was do wsparcia kanału. Co prawda nie są to aż takie długie analizy, ale no, macie również fajne, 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 jeszcze raz fajne analizy. Jeżeli potrzebujecie oczywiście prywatnej pomocy, no to zapraszam do wsparcia New Player. Po prostu jest to idealna dla was opcja, żebym wam to wyjaśnił na spokojnie, powolutku, najbardziej łopatologicznie, najprościej jak się da po prostu. Oraz zapraszam do wbicia na mojego Discorda, gdzie macie konkursik na 20 PSF Card, gdzie macie chociażby konkursik na 20 PSF Card dla sponsorów New Playerów oraz gdzie macie event świąteczny, na którym również możecie wygrać 20 PSF Card, więc wbijajcie i wygrywajcie. Dla chcącego nic trudnego. Trzymajcie się, no i cześć.